Cześć kochani, witajcie w poniedziałek rano. Jakiś czas temu wpadłam na pomysł, aby zaprojektować dla Was lekcję poświęconą upiornym przymiotnikom i oto jest. Jak zawsze zostawiłam dla Was w opisie linki do darmowej ściągawki i ćwiczenia, a my od razu przechodzimy do lekcji. Horrific to straszny, makabryczny. Możemy tak powiedzieć na przykład o przestępstwie, o zbrodni, a więc a horrific crime. Dwójka, mortified. I wszyscy przynajmniej raz w życiu się tak czuliśmy. Znacie to uczucie przerażenia, kiedy na przykład wysłaliście wiadomość do niewłaściwej osoby i była to ogromna kompromitacja, albo popełniliście ogromny błąd. I właśnie ta mieszanka przerażenia, zawstydzenia, zażenowania to jest właśnie mortified. Przykładowo, I was mortified when I realized who I was talking to. Grim, czyli ponury. Co może być grim? Na przykład picture albo face. W bonusie dodałam Wam jeszcze
The Grim Reaper,
czyli kostucha. Innymi słowy, ponury żniwiarz, czyli śmierć. Squeamish. Jeśli ktoś z Was źle reaguje na widok krwi, może właśnie tak o sobie powiedzieć. Delikatny, wrażliwy i przykład squeamish about blood. Bloodshot eyes, czyli przekrwione oczy. Hideous to jest paskudny, ohydny, na przykład przestępstwo, rytuał, sukienka albo na przykład kolor. Jak widzicie, nie ograniczamy się tutaj tylko do kontekstu spraw upiornych, horrorów, duchów itd. Disgusting. Odrażający, obrzydliwy, na przykład zachowanie, behavior, czy zapach, smell. Creepy. Odrażający, przyprawiający o gęsią skórkę. Jeśli byliście więc w takiej sytuacji, która przyprawiła Was o gęsią skórkę, możecie powiedzieć that was creepy. I w bonusie creep, czyli dziwak, zboczeniec. Freakish. Wynaturzony, dziwny, dziwaczny, na przykład dziwaczne poczucie humoru, czy nawet dziwna pogoda. Do tego dodałam Wam jeszcze słówko freak, czyli dziwoląg, dziwak. I ostatnie słówko appalling, czyli okropny, potworny, na przykład okropne warunki, warunki, czyli conditions, albo na przykład okropne, potworne obrażenia, injuries. Mam nadzieję, że lekcja się Wam podobała. Osobiście miałam masę frajdy projektując ten panel. Jak już wspominałam, w opisie zostawiłam dla Was darmową ściągawkę i ćwiczenie. Na ekranie jak zawsze zostawiam wszystkie namiary na mój sztandarowy kurs Czasy dla wzrokowców. Instagram, Facebook, cały ten jazz, wiecie co robić. Zostawcie też proszę łapkę w górę, żebym wiedziała, że filmik się Wam podobał. Słyszymy się za tydzień. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa!